Witam wszystkich bardzo, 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 bardzo serdecznie. Z tej strony Fael, jest ze mną Bodix, cześć.
Cześć.
I gramy <laughs> sobie zajebistą grę. Ej, daj, bo się czas minie. Ej, gramy sobie w golfa, gra się nazywa Minigolf Tropical Island.
O, przepraszam.
Jest zajebisty symulator golfa, bardzo polecamy.
Tak jest! Free to play, uwaga.
Tak, tak, na gry kropka p l. Lepszy niż jakieś...
Ja, gra, ja często gram w golfa i muszę potwierdzić, że to jest e, profesjonalny symulator tej gry.
O, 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 o. Hmm. Jedyne moje doświadczenie z golfem było tak, jak, jak byłem mały, to mnie bili kijem golfowym, wiesz? To jest jedyne moje doświadczenie z golfem.
No, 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 no. No, opowiadałeś, opowiadałeś, żaliłeś się.
No, no, no. <laughs> I nikt mnie nie słuchał.
Co się tu dzieje teraz?
Yy, jest zmiana mapy, wiesz?
O, kurde, weszliśmy na koniec mapy, no.
<laughs> Tutaj są mapy zajebiste. Patrz, patrz, patrz tutaj, patrz na fizykę, panie. Patrzysz? Ale nie zamykaj oczu.
Tak, tak.
Patrz, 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 patrz. Patrz, oj, oj, oj.
Okej, okej.
Widzisz, jakie kamienie? To wszystko się odbija, to jest takie realistyczne.
No, no. Ale ogólnie bardzo polecam tą grę.
Ja też <laughs> polecam.
Opłaca się. O, fuck!
Wow, jaki prox. No ja pierdzielę.
Jaki prox, no nie!
Nagra...
A!
Nie! Nagrałeś to?
No, ty masz nagrane, nie?
<laughs> Do Frag Movie to zrobimy.
Kurde, dasz mi do ten, dasz mi do Golf Movie, no.
Kurde, ale lamie w to. Ten typ nie trenował dniami i nocami w to.
No. Trenowali cię rodzice w, w dzieciństwie, jak ci byli.
<laughs> Ej, co się dzieje dalej?
No cóż.
No.
Jesteśmy na Majorce ogólnie.
Mhm.
Polecam też jako miejsce na wypoczynek. O, zjebałem.
Zajebiście jest.
Nie, no nie!
O, o, patrz to, patrz to. Patrzysz? O.
Więc co sądzisz o golfie?
Patrz, patrz, ło!
No, fuck!
No, to jest, nie no, ma się ten skill golfowy, nie? Powinienem zacząć ćwiczyć golf.
Co sądzisz o golfie?
No, fajnie się macha kijem na golfie. Fajnie...
Co to było? Co ja zrobiłem?
No wiesz, to jest strasznie nudny sport, nie?
Coś... Nie no, bardzo ciekawy. Taka dżentelmeńska pogadanka przy tym sporcie może być zawsze, no.
Tak, tak. No, przy Fifie też można dżentelmeńsko sobie pogadać.
O, elegancko. No oczywiście, no, tak jak my tylko potrafimy, no.
<clears throat> Tylko my potrafimy pogadać dżentelmeńsko w Fifie.
O, czekam na Wigilię.
Patrz to.
Tęsknię trochę za Wigilią, dawno nie było Wigilii.
Wiemy tutaj, jak za jednym jebnięciem w piłkę trafić do dziurki.
Kurde, ej, poczułem się jak na Majorce, taki strumyczek płynie sobie.
<laughs> No, odgłos wody, nie? Elegancko.
LOL!
Oj, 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 <laughs> zjebałem.
Ach, tu, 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 tutaj trzeba uważać, kurde no.
Kurde, nie jesteśmy w tym dobrzy. Przepraszamy, ja mam nadzieję, że żaden prox tego nie ogląda i nas nie, wiesz, nie powyzywa za to.
I dobra jest ta gra. Fuck! No, właśnie. Na, na S chyba. O, fuck!
Puć, puć.
Jaki prox!
Przebij mnie. Przebij mnie teraz.
Fuck.
<laughs> Dobra, to sobie poczekamy. No to wrócimy, jak Body trafi do dziurki. <laughs>
<laughs> O, ja zawsze trafię.
Chyba w ryj.
No powodzenia, powodzenia.
No, omg.
<laughs> Ej, no weź się skup, człowieku. Ło, ło.
O, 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 o.
No, no nie.
Fuck.
<laughs> Co to ciało opiło.
Fuck. O, o, o. Jest.
Omygy.
No, zajebiście.
Nagrałem to, jaki prox.
dziesięć, dziesięć razy.
Ja mam prowadzenie, panie.
Ogólnie mam śmieszny nick trochę. Player dziewięć siedem cztery sześć osiem.
No to, to oryginalny, nie?
No ale wszystkie inne były zajęte, no. Po, bardzo popularna gra.
Oryginalny masz ten nick. No jest popularna. Wszyscy w nią grają. Biznesmeni, królowie, wszyscy.
Tak, w ogóle duże serwy, to konsolowcy mogą pozazdrościć.
No nie!
Dwa sloty.
No właśnie i tego nam właśnie przede wszystkim konsolowcy powinni zazdrościć, nie jakiejś strategii, nie? Czy coś, tylko tego.
No właśnie.
Minigolfa tropikalnego. <laughs>
Możemy sobie wejść na gry kropka p l i nacisnąć.
No. I grać takie symulatory zajebiste.
Polecam gry kropka p l, no. Nie sprzedali się, nigdy się nie sprzedadzą.
O, o. No, jedyna strona, która się nie sprzedała.
<laughs>
<laughs>
Wszyscy się sprzedają, tylko nie oni. I to jest, ja nie ogarniam, czy to są górki, czy dołki, no. Czy to, czy się okazało, że to jest wystające.
O Boże! Nie! Dobra, myślałem, że wylecę tam i wrócę na respa.
Jaki fuks. Jaki fuks. A ty nie mógłbyś, ty nie mógłbyś.
Jak nie?
Nie, ty nie, nie mógłbyś wpaść do wody, bo to jest od razu ta beczka.
Ale nie, chodziło mi, że mógłbym wrócić na respa.
Ha. Ha.
No nie, za mocno, no, przepraszam.
A, ale jest łeb w łeb idziemy, no. Trzeba powiedzieć.
No nie wiem. <laughs> Tak tam zyskałem przewagę.
Zajebiście jest. Pięć.
Zajebiście jest. O, zmiana mapy.
O, to jest moja ulubiona mapa.
Patrz to, patrz to, ćwiczyłem nocami w to.
A, ale to jest z dodatku.
Na tej mapie. Widzisz?
Co?
W dodatku to jest D L C.
To było <laughs> D L C obracająca się deska, tak się nazywa.
O, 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 nie! O! A, zablokuję ci.
O.
Ło, dzięki!
I ty szmato ma.
Nie!
O, przepraszam, przepraszam.
Jak? Na krawędzi się zatrzymałem. Ło! Ło, no nie, nie trafiłem.
A, jaki gnój.
O.
Patrz to.
Patrzę.
Fuck, nacisnąłem coś.
Czekaj, ściszę grę trochę.
Fuck, jaki fuks. No bo te wystrzały i tak dalej.
Okej. No, <laughs> strzały, wybuchy. Wiesz, to mogą cię zagłuszać, nie? O kurde.
Shit.
No i teraz nikt mi nie zarzuci, że nic nie nagrywam. <laughs>
<laughs> Uwaga, siódmy dołek już, idziemy jak burza. Taka morska.
Albo jak słońce, ło!
Pierdala.
No dalej, jak się te mapy długo wczytują.
Psz, pć, pć.
Rozumiem, że tu detale w ogóle i N P C-ty i wszystko, ale...
Gram se tu w golfa.
LOL!
Pć, pć, pć.
Jaki prox!
No nie, no patrz. One shot to, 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 to score.
O. No ja nie dam rady, teraz zyskasz ty przewagę chyba. No to powtarzać. <laughs> Bo to jest piasek, to jest realistyczna gra.
Piasek. Pieprzony piasek, no. Kurde, rzeczywiście.
O nie. A jaki fuks, no.
Czerwony piasek jak w Mass Effectie handlują.
Kurde. Co, w Mass Effectie handlują czerwonym piaskiem?
Tak, tak. Tam wydobywają.
A, fuck you.
Jaki dobry.
No.
Fuck.
No.
A i tak wygrywam.
Myślałem to sobie... Nie wygrywam.
Ja wygrywam.
Ta.
Patrz razem, no.
Nie wiem, jaki mam numer.
A nie, bo to kto ma mniej, fuck. <laughs> Ej.
<laughs>
Jaki wieśniak za lisa.
Pod jego myślenie, nie?
Sorry, jeszcze się urodziłem na wsi sobie.
No, no tak, tak.
Tylko zapomniałem trochę i się nie opanowałem.
Przepraszam, jestem ze wsi. Ło! Ło! <laughs> Ja wrócił na respa.
Zajebisty jestem.
Dobra, ja tutaj się ustawię.
Kurde. On kampie na respie, no. Jak, jak
Dobra, dobra, patrzysz, patrzysz. O, czekaj, tu się tu przelecieć sobie elegancko najpierw.
Patrzę.
I pa, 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 pa.
LOL! Ej, to by było dobre.
Ale taktyka jest dobra, taktyka jest dobra, no.
Zajebiste to by było.
Zajebisty.
Fuck.
Dzięki. <laughs>
<laughs> Ale nie, bo Fael tutaj już trenował, ja szczerze mówiąc mało grałem w tą grę.
Tak, tak, tak. No nie!
LOL, dobry jesteś tutaj w tą grę.
No, zajebisty, najlepszy na świecie.
A jest S? W tą grę? No nie, zawieź.
<laughs> Pewnie tak, pewno jest S L. To jest e-sport cały. To najbardziej popularny jest niż ten, niż StarCraft.
A troszkę laguje mi.
No bo ci ten nie ciągnie komp. Jezu, ja <laughs> fajnie, fajnie ci przeszkadzą, nie?
No nie, co za wieśniak, no.
Wszystko jest tu taktycznie ustawione.
J P, no.
No! No nie! No nie!
<laughs> Patrz, patrz teraz to, patrz to!
Dobra, zrobię to inaczej. Zajebiście.
Kurde, zjebałem. No co wieś, no. <laughs>
<laughs> O my gry.
Tyle trenowałeś Fael i nawet nie potrafisz tego przejść, no.
No ja pierdzielę, no. Ej, dzięki, chamie głupi.
Hej, spierdalaj. <laughs>
<laughs> O. <laughs> Zajebista gra, no. Kocham tą grę.
Omega, omega! Jest!
Jaki fuks. O, <laughs> widziałeś jak przeleciałem?
Jaki fuks! Lata trzy... Nie wiem, nie wiem, co się tam stało. Pieprzone, sprzedali, sprzedali się, no.
O, jest! Kici w oczy.
E A się sprzedało, no.
No, na pewno.
Bo to E A jest wydawcą tej gry ogólnie.
Tak, tak. Ah.
O.
Dalej. Co się <laughs> zacięło?
Co to ty teraz?
No nie mogę nic zrobić.
Ja, no to naciśnij coś.
A jestem na mapie, bo za długo powtarzaliśmy proces, wiesz?
O, aha.
No nie daliśmy rady.
Ach, no niestety, no. Ta gra nie jest przystosowana do nas.
Okej, nagrywam? Okej, nagrywam. <laughs> Ja się okazało, że nie nagrywam. Ło, o, ej, dobry jesteś.
LOL.
Tej, no, szacun.
No. Wiem, no, mama zawsze mi mówi, że ja dobrze w golfa gram, powinien...
Stary. Fuck, a ja wróciłem na respa, nie?
Mama mi mówi zawsze, że dobrze w golfa gram, powinien być biznesmenem bogatym.
Mm.
Praca.
No nie!
Tylko trudno znaleźć pracę w zawodzie bogaty biznesmen. LOL, LOL!
Nie, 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 nie.
Tak blisko.
O Boże.
So close, no matter how far.
Dobra. Wow.
Gówno, no. Smród z dupy.
<laughs> Opowiadałem go.
Dzięki.
No jest, fuck you.
Nie, nie, nie. Fuck.
I wszystko było ustalone. No nie!
Spierdalaj.
<laughs>
O, fuck.
Ło, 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 ło.
M G, no. Wychodzi na prowadzenie.
Proszę państwa.
O, o, o.
O.
Stój tu. Dobrze, psie.
Tak do piłki mówisz?
<laughs>
Zatrzymaj się! Jest!
Ale gnój.
Jest. Trafię? Czy trafię?
Tak wygrałem.
Proszę państwa, jest.
Jest, ale dobry jest w sumie.
No najlepszy na świecie. Ja powinienem uczyć ludzi golfa.
Kurde.
No dalej, Boże, to tak muli. Pewnie tylu ludzi gra w tą grę i tak muli przez to.
Znaczy, aha, bo zapomnieliśmy powiedzieć, to jest recenzja tej gry.
Tak, tak, sześć na dziesięć, bo trochę mi to ten...
Czemu sześć? A ja dał ósemkę w postaci bałwanka.
Trochę mi to śmierdzi. <laughs> I nawet za, za mało akcji moim zdaniem. Nie!
Trochę to liniowe jest, powiedziałbym.
O, jaki fuks.
O, dobry jestem.
Jaki fuks.
Trochę liniowa jest ta gra, nie?
Bo ja wiem.
Nie ma żadnych decyzji, jestem jednak przyzwyczajony do takiej gry jak Mass Effect.
Mhm.
O, zajebiście, no.
Popchnąć cię? Patrz.
Dzięki.
Proszę. Współpraca. Nawet tutaj jest koop.
Kurde, ale to było dobre. Daj buziaka.
No nie. <laughs> Jaki gnój, muszę to wyciąć, nie?
Nie.
Żebym, żebyś na pedała nie wyszedł.
Przepraszam, no taki już jestem.
Dobra, i tak to powinno to wyciąć.
<laughs>
Dobra, tak nas nikt nie, nikt, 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 nikt.
LOL! LOL!
E, chciałem powiedzieć, bo byłem w transie i nie potrafiłem dokończyć, e, że i tak nas nikt nie ogląda, nie?
Golf mówi musisz. LOL, ale dobrze jesteśmy.
Więc spoko, możesz mówić co chcesz. Nie? Nie mów nic co chcesz, bo to źle wyjdzie.
<laughs> Już od razu pomyślał.
<laughs> Bo to źle wyjdzie. O kurwa. No przepraszam. Boże, w takiej grze nawet przeklinać, nie? Masakra.
Kurwa mać, ja pierdolę jebane.
<laughs>
Zajebie wszystkich na tym czacie.
Widzisz, wy... O, to musisz to wyczuć. <laughs>
<laughs>
O, ło! <laughs> Kurde. Taka prosta mapa.
Wyczuć grę, no. O, mam myszkę słabą.
No nie!
Hehehe. Za małe w co mam ogólnie. <laughs> Potem tak jest.
A, zwycięstwo!
Dobra. No.
Wygrałem grę! Kto jest najlepszy?
O, ja pierdolę, przegrałem życie.
Fael! Dobra. Dziękuję wam za obejrzenie. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Tak gówno.
Żegnam się z wami ja, czyli Fael, i kto się jeszcze żegna.
Polecam w w w kropka deski klozetowe kropka p l, moja strona.
Ale kim jesteś?
Bodix.
O, dziękuję bardzo, do widzenia.
Cześć.